Zmiana siebie. Jak ja to widzę? Jest to wkładanie wysiłku w obserwację. Z pomocą naszego sumienia zauważamy nasze niewłaściwe zachowania, reakcje, myśli, odczucia w kontakcie ze światem, z ludźmi i z samym sobą. W zrozumienie. Staramy się odnaleźć przyczynę, co tak naprawdę sprawiło, że poczuliśmy się inaczej, że zachowaliśmy się niefajnie, że nie zapanowaliśmy nad emocjami, że kogoś lub siebie skrzywdziliśmy. W chęć zmiany. Szukamy rozwiązań, zadając na przykład takie pytania. Jak mogę następnym razem lepiej odnaleźć się w podobnej sytuacji? W zmianę. Zmieniamy wokół siebie to, co na dzisiaj możemy, a co utrudnia nam zmianę wewnętrzną. Chodzimy do innych miejsc, zmieniamy towarzystwo, szukamy innej pracy itd. Wchodzimy w stany, które chcielibyśmy utrzymywać, na przykład spokój, zadowolenie, wdzięczność, pewność itd. Staramy się pozostawać w nich jak najdłużej, niezależnie od okoliczności. I w przemianę. Odnajdujemy się w starej sytuacji po nowemu, z odczuciem nowego stanu, który lada moment przyklei się do nas na stałe, bo chcemy. A skoro prawdziwie chcemy, to kolejny wysiłek nie będzie dla nas problemem. Na każdym z tych kroków odnajdujemy się w roli takiego wewnętrznego psychologa, a najfajniejsze w tym jest to, że będąc takim własnym psychologiem, od razu wiemy, co na nas działa, a co nie.